Witam na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Być może wyda się to nieprawdopodobne, ale dzisiaj zaczęliśmy kalendarzową jesień. Można więc już legalnie zbierać pożółkłe liście z drzew lub kasztany i żołędzie. Można też cieszyć się dobrami, jakie jesień przynosi na nasze stoły. Chociażby jabłkami, które powinny być wręcz obowiązkowym składnikiem naszej codziennej diety. Powinny powstać jakieś specjalne służby, które sprawdzałyby, czy zjedliśmy jabłko na drugie śniadanie. Albo przynajmniej szarlotkę. Chociaż to już nie wiem, czy dietetycy by pochwalali. Jabłka są smaczne, zdrowe, a do tego mamy ich w bród i do wyboru i koloru. Są i słodkie, i soczyste, jak i cierpkie i kwaśne, jak jasny gwint. Niektóre z nich mają niezwykle bogaty repertuar smaków, na przykład taka gala. Odmiana, która jeżeli skupicie się na jej smaku, to poczujecie nuty miodu. Odmiany jabłek różnią się całkiem sporo w swoim smaku, a także i wyglądzie. Są takie, które wyglądają jak z obrazka, a i takie, które bardziej przypominają owoce zerwane z dzikiej jabłoni w parku. Każdy jednak znajdzie takie, które odpowiadać będą jego osobistym preferencjom. Na przykład na ryneczku Lidla. Jeżeli mogę, to zasugeruję zabawę w degustację różnych odmian jabłek, a dla podniesienia walorów smakowych można taką deskę jabłek urozmaicić o dojrzewające sery czy wędliny, na przykład hiszpańskie serrano. Smak można przełamać winogronami, a do popicia oczywiście to, co kto lubi. Życząc więc Państwu wielu przyjemnych doznań kulinarnych, zapraszam teraz do przejrzenia nowej oferty Lidla. Oferty, która zacznie obowiązywać już od jutra i dostępna będzie przez najbliższe dni. Dodam, że jeżeli wybierzecie się wtedy na zakupy, to istnieje szansa, że spotkamy się podczas nich w sklepie. Do zobaczenia zatem i miłego dnia.
Hmm. Patrzę przez okno na miasto tonące w morzu cieni, gdy noc puka w drzwi. Wspomnienia wracają jak liście spadające. Nie mogę uciec od myśli o nas, ty i ja. Wrzeszczy wrzesień, że już jesień zabiera nam lato, a deszcz w serce cieknie. Wrzeszczy wrzesień, to nasze przeznaczenie. Zostajemy w chłodzie bez słów, bez wytchnienia.
Puste ulice i echo kroków twoich, słowa niewypowiedziane, co miały być. Chciałbym zatrzymać choć jeden moment, zanim odejdzie wszystko, co nasze na zawsze. Wrzeszczy wrzesień, że już jesień zabiera nam lato, a deszcz w serce cieknie. Wrzeszczy wrzesień, to nasze przeznaczenie, zostajemy w chłodzie bez słów, bez wytchnienia. Puste ulice i echo kroków twoich, słowa niewypowiedziane, co miały być. Chciałbym zatrzymać choć jeden moment, zanim odejdzie wszystko, co nasze na zawsze. Wrzeszcze. Wrzeszczy wrzesień, że już jesień zabiera nam lato, a deszcz w serce cieknie. Wrzeszczy wrzesień, to nasze przeznaczenie, zostajemy w chłodzie bez słów, bez wytchnienia. Może wrócisz, gdy zima się zjawi, może czas wszystko zmieni, naprawi. Ale teraz ten wrzesień płacze za nami i ja płaczę z nim w tych naszych snach rozbitych. Wrzeszczy wrzesień, że już jesień zabiera nam lato, a deszcz w serce cieknie. Wrzeszczy wrzesień, to nasze przeznaczenie, zostajemy w chłodzie bez słów, bez wytchnienia. Wrzesień wrzeszczy, a ja milczę, bo już jesień.
Lato mija dzień za dniem, słońce znika za horyzontem. Plaża pusta, tylko wiatr, zima zaraz tu przyjdzie. Deszcz zastąpił ciepły blask, liście spadają z drzew, świerszcze ciche stały się, noc jest dłuższa, coraz ciemniej. To koniec lata, czas pożegnań. Wspomnienia w sercu zostaną nam. Koniec wakacji, słońca płomień. Jesień wita nas swym chłodem. Czas ubierać cieplejsze dni, ściągać z półek ciepłe swetry. Lato było jak sen piękny, teraz przyszło wrócić do codzienności. Kolory lata w naszej głowie, wspomnienia jak w fotobooku. Zapach morza w mgle wieczoru, nie zapomnimy tego nigdy. To koniec lata, Czas pożegnaj. Wspomnienia w sercu zostaną nam. Koniec wakacji, słońce płomień. Jesień wita nas swym chłodem.
Patrz na niebo, deszcz się leje, lato w pełni, serce grzeje. W kropel rytm fiolka śpiewa, wakacyjny wiatru świergot. Patrz na niebo, deszcz się leje, lato w pełni, serce grzeje. W kropel rytm fiolka śpiewa, wakacyjny wiatru świergot. Z tobą chcę, byś była blisko, deszczem mokrą rozkwitaj miłość. Z uśmiechem na twarzy czysty, letni deszcz, my w ciszy. La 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 la, deszczu smak, lato płynie w rytmie tak. Kap, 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 usta twych, miłość rośnie z deszczu tych. Kiedy słońce znów zaświeci, letni deszcz o nas pamięta. W kroplach złota, święto lata, nasze serca razem splata. Deszczu zapach w powietrzu, ścieżki kręte, proste wszystko. Gdziekolwiek pójdziemy razem, miłość w deszczu zawsze blisko. La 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 la, deszczu smak, lato płynie w rytmie tak. Kap, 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 usta twych, miłość rośnie z deszczu tych.
To ja Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia w sklepie. To ja Chimek. Do zobaczenia w sklepie. To ja Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Życzę wam miłego dnia, dnia. Do zobaczenia w sklepie. To ja Chimek. To ja Chimek. To ja Chimek. Do zobaczenia w sklepie. To ja Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia w sklepie. To ja Chimek. Do zobaczenia w sklepie. To ja Chimek. To ja Chimek. To ja Chimek. To ja Chimek, to ja Chimek. Do zobaczenia w sklepie. To ja Chimek z kanału.
Posłuchaj! To do ciebie. Subskrybuj teraz, teraz subskrybuj gazetki. O tak, gazetki i promocje. O tak, je, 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 gazetki i promocje. Subskrybuj, o tak.